T S E. Firma dysponuje najnowocześniejszym sprzętem na rynku, pozwalającym na uzyskanie niepowtarzalnych efektów wizualnych każdego eventu.
Firma T S E zajmuje się techniczną obsługą imprez, koncertów, widowisk, przedstawień teatralnych, pokazów mody i konferencji. I każdego wydarzenia, gdzie potrzebne jest światło, gdzie potrzebny jest dźwięk i potrzebne są inne efekty specjalne.
Dziś przy wyrafinowanych wymaganiach klientów ma to szczególne znaczenie.
Strona wizualna i oprawa cała techniczna każdego eventu jest, e, w tej chwili bardzo ważna i, mm, coraz bardziej publiczność, e, zwraca na to uwagę.
Nasze realizacje są unikalne. Każda jest dziełem grupy najlepszych w branży specjalistów. Dla nich nie ma rzeczy niemożliwych.
Lubimy to, co robimy i robimy to z pasją. Efekt końcowy, który Państwo odbierają, jest dla nas najważniejszy.
Gwarancja satysfakcji to od początku istnienia firmy dewiza strategii T S E.